Idziemy do knajpki La Bomba. Także już upatrzyliśmy sobie stolik nad morzem centralnie, więc jeśli nam nikt go nie zajmie, siedzimy przy nim. <laughs> Tu. Standardowo zobaczymy menu La Bomby. <laughs> Mięsna salata, nie, żadnych salat, nie, podziękujemy już. Żadnych takich wynalazków. <laughs> Starczy na jeden dzień. Zobaczymy, co nam tutaj podpasuje. dziewięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt. Co tutaj jest? Bewsztyk. Bewsztyk. Mhm. Oglądamy wspólnie, tak? Jak coś, pauzujemy. Już wiecie, prawda? <laughs> Jeśli nowe osoby są, a zapewne są, także ja zawsze tak nagrywam w dosyć szybkim tempie, aby po prostu sobie spauzować. Thank you.
Pytanie, kartą można płacić?
Samo cash.
Samo cash, euro można płacić?
Euro można.
Po ile macie kurs?
siedem trzy.
siedem trzy. O.
Na Punti Rata restoran elitni brelenski siedem nula.
No myśmy w, w tym, w Makarskiej to siedem pięć, nie?
Makarska to, to. Mi nismo Makarska.
Okej, dobra, siedem trzy niech będzie.
Mhm.
Zamówiliśmy sobie mojito. Wygląda ciekawie, ale skromnie alkoholu. Chcielibyśmy pozdrowić bardzo serdecznie mister Mojito. Dziękujemy za miłe komentarze. Bardzo nam miło. Fajnie, że jesteś z nami. Także twoje zdrowie.
Pozdrawiamy.
<laughs> Mojito oczywiście. Zdrówko. Popatrzcie, w jakim miejscu siedzimy. Praktycznie przy plaży. Nawet widzimy kamień Breli. Więc fajnie, fajnie. Inaczej tak. Miło.
Chcemy taką świeżą rybę.
Okej?
Z grilla.
Z grilla.
Bo tam robicie.
Okay? To, to tylko sve z grilla. Everything is from the grill.
Aha, wszystko jest z grilla.
Sve, sve, sve. Ja, da, da, da.
Aha, super.
Super. Hvala.
Super.
To, po polska, po polska braća.
Fala.
To je to.
<laughs>
Hvala, hvala.
Pozdrawiamy również, fajnie było Was poznać. Cieszymy się, że dojechaliście. Roman. Że dojechaliście szczęśliwie do domu. Przygody muszą być. Ua! Spójrzcie, ci Państwo wracają, których widzieliśmy rano z balkonu. Także ciekawe, gdzie byli. To są te osoby. Jeżeli Polacy, to pozdrawiamy, jeżeli nie również, ale chodzi mi o to, że może będą oglądać ten film, więc by było fajnie. <laughs> Ojej. Dotarły nasze potrawy. Ja mam tutaj tak losowo doradę. Tu jest blitwa z ziemniaczkami. Zobaczymy, czy ciepła, czy zimna. <laughs> Warzywa grillowane i u Piotrka jest okoń morski. Rybkami się podzielimy. Także no zobaczymy. Wyglądają apetycznie. Jemy póki ciepłe. Jestem ciekawa, czy jest zimna, czy ciepła.
Ja też.
Mm. To jest ciepła blitwa.
Mhm. Mm.
Właśnie kosztujemy blitwę z ziemniaczkami, jest przepyszne, jest ciepłe, jest idealnie zrobione. Także tutaj piąteczka. No spójrzcie, jak to wygląda. Także poprzednio rzeczywiście no, nie powinna być chłodna moim zdaniem. Dalej się y, będę z tego trzymać, tej wersji. Jak najbardziej musi być ciepła.
No to jest fajna, naprawdę cieplutka.
Tak. Smaczna. Mm.
I mięciutka.
Czosnek czuć. Rewelacja. Dobrze, ogarniamy nasze rybki. Ogarniamy okonia. I powiem, że mięso jest idealne. Świeżutka, bardzo dobra. Mm.
Bardzo dobre, naprawdę. I ziemniaczki też fajnie wypieczone.
Mhm.
No, trzeba pochwalić.
Pycha. Pychotka. Tylko trzeba się bawić ością, niestety. Jest sporo ości, ale jest pyszna, naprawdę rewelacja. Jesteśmy bardzo mile zaskoczeni, bo tak, piękny widok mamy, pyszne jedzenie było i dostaliśmy mega poczęstunek. Także no zaraz kosztujemy, czy mega, ale tak myślę, że, że będzie dobre, bo kelner się bardzo, bardzo cieszył do nas. Czyż to nie jest uroczo? Ludzie już nie plażują tak, więc teraz jest jeszcze przyjemniej. Cudna miejscówka. Ciekawostka jest tutaj taka, że jeśli się płaci euro, to rachunku się nie dostaje, a zapłaciliśmy trzysta osiemdziesiąt pięć kun.